Cześć, tu Ula z projektu da Vinci. W tym wideo dowiesz się, w jaki sposób pracować z aparatem, książką, z piórem i albumem. Zapraszam. Zawsze, kiedy chcemy pracować z Minecraft Education Edition, musimy najpierw uruchomić tę aplikację, a później zalogować się do niej swoim kontem nauczycielskim. Ja uruchomiłam już sobie mój świat, jestem w trybie kreatywnym, co oznacza, że mam nieskończony ekwipunek. Mogę budować z wszystkich bloków, jakie posiadam. Nacisnę teraz E na klawiaturze, żeby wywołać ekwipunek i pod klawiszem E wpiszę sobie aparat, bo właśnie aparat chcę dzisiaj wykorzystać. Mam tutaj dużo przedmiotów, które nie są mi potrzebne. Wystarczy, że chwycę je i włożę z powrotem do zasobnika. One znikną. Przesunę sobie teraz aparat na pierwszy slot. Kolejnym elementem, z jakim będziemy chcieli pracować, to będzie portfolio, czyli album ze zdjęciami. Wybieramy i przekładamy do ekwipunku. Teraz możesz zauważyć to, o czym mówiłam w poprzednim wideo, a mianowicie to, że różne przedmioty różnie się stakują, co oznacza, że różne ich ilości możemy mieć w tym samym czasie w ekwipunku. Aparatów mam sześćdziesiąt cztery, natomiast portfolio mogę mieć tylko jedno. Ostatni element, jaki chcemy pozyskać, to książka z piórem. Dowiesz się, jaka jest różnica i dlaczego czasami w naszych scenariuszach wykorzystujemy portfolio, a dlaczego w innych wykorzystujemy książkę z piórem. Dzięki aparatowi mogę robić zdjęcia. Jeżeli zauważę coś ciekawego, na przykład takiego królika, mogę, trzymając aparat w ręce, najechać prawym przycisk, najechać wskaźnikiem i prawym przyciskiem myszy zrobić zdjęcie. Już mam zdjęcie tego słodkiego króliczka. Możemy również robić zdjęcia terenu. O, na przykład tak. Mogę postawić aparat gdziekolwiek, tak żeby zrobić sobie selfie. Muszę wybrać miejsce, gdzie chcę postawić aparat i kliknąć w to miejsce prawym przyciskiem myszy. Żeby odpalić aparat, czyli żeby móc robić zdjęcia, muszę znowu najechać na niego krzyżykiem i jeszcze raz kliknąć prawym przyciskiem myszy. Widzimy teraz, o, że pojawia się dymek i po pewnym czasie mamy zdjęcie. Aparat znika po zrobieniu zdjęcia.
Warto jest o tym pamiętać w momencie, kiedy pracujemy z dzieciakami i one dostają aparat, a są w trybie przetrwania. Po pierwsze, w trybie przetrwania nie jest tak łatwo postawić aparat gdziekolwiek, a po drugie, też właśnie robienie zdjęć powoduje, że nam ten aparat znika. No ale świetnie, no. Narobiliśmy zdjęcia, ale gdzie one są? Zrobię jeszcze takie zdjęcie. Pięknie. Mam zdjęcia, mam portfolio, mam książkę z piórem. Po otwarciu portfolia, że jak otworzyć portfolio? Portfolio otwieramy w ten sposób, że albo przejeżdżamy scrollem myszy, żeby operować pomiędzy naszymi slotami, albo możemy skorzystać z klawiatury numerycznej. Slot, który zawiera aparat, jest pod przyciskiem jeden, ten, który zawiera portfolio, pod przyciskiem dwa, ten, który zawiera książkę z piórem, pod przyciskiem trzy. Natomiast slot dziewięć jest ostatni, w tym momencie jest pusty. Wybieram więc slot drugi. W mojej ręce pojawia się książka. Klikam prawym przyciskiem myszy przed siebie i otworzyło się moje portfolio. Moje portfolio to jest tak naprawdę nic innego jak album. Ja mogę dodawać podpisy do tego albumu, czyli mogę nadawać moim zdjęciom nazwy. Widok to ja. Żeby przejść na kolejną stronę, trzeba wskazać na ten naderwany rożek, zagięty rożek, kliknąć. Jeżeli któreś zdjęcie nam się nie podoba, tu mi się zduplikowało, mam dwa takie same zdjęcia. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jedno z nich usunąć, po prostu trzeba kliknąć sobie kosz na śmieci. Świetnie. Mogę sobie również wyciągnąć zdjęcie. O, mogę na nie spojrzeć. Trzymam teraz moje zdjęcie w rękach. Po co to robimy? Po to, żeby schować je na przykład do skrzyni dla innego gracza. Czyli jeżeli jest kilku graczy w grze, ja mogę zrobić zdjęcie innemu graczowi i przekazać mu je poprzez skrzynię. Czyli jeszcze raz, w jaki sposób to robimy. Klikamy sobie na portfolio, otwieramy portfolio i żeby pobrać zdjęcie, może niekoniecznie to, i żeby pobrać zdjęcie, zdjęcie, muszę kliknąć na ten guziczek tutaj. Wtedy to zdjęcie ląduje u mnie w ekwipunku. Już mam dwa zdjęcia w ekwipunku, na które mogę sobie patrzeć. Wybór portfolio pozwala naszym uczniom na sfotografowanie pewnych elementów gry, pewnych postaci w grze i nadanie nazwy, ale to będzie bardzo krótka nazwa. Nie możemy y, oczekiwać od naszych uczniów, że oni w tym momencie y, napiszą coś więcej od siebie, bo po prostu nie mają na to miejsca. Z pomocą przychodzi nam tutaj książka z piórem. Kliknę prawym przyciskiem myszy, żeby ją otworzyć. Mam puste strony. Pusta strona pozwala nam na wprowadzanie różnych rzeczy. Żeby zacząć pracę z pustą stroną, muszę nacisnąć na ołówek, który znajduje się u dołu strony. Po kliknięciu Dodaję sobie stronę, czyli dodaję strony po to, żebym mogła w nich pisać, mogła w nich umieszczać pewne elementy. Jeżeli chcę mieć na stronie tekst, wystarczy, że kliknę w ramce i zacznę wpisywać. Jeżeli chcę dodać zdjęcie, to muszę wybrać zdjęcie. I teraz po kliknięciu na zdjęcia widzimy wszystkie nasze zdjęcia, które były zrobione do tej pory. I ja wybiorę sobie, i które posiadamy, wybiorę sobie na przykład moje selfie. Nie możemy mieć na jednej stronie i tekstu, i zdjęcia, ale możemy mieć na jednej stronie zdjęcie, a na drugiej opis tego zdjęcia. Możemy przejść na kolejną stronę i wstawić kolejne zdjęcie i potem dorobić jego opis. W momencie, kiedy skończymy już pracę nad naszą książką, czyli nasi uczniowie skończą pracę nad, nad swoją książką, musimy poprosić ich o to, żeby podpisali swoją książkę i robi się to guzikiem poniżej. Klikamy na podpisz i tutaj jest informacja, że po podpisaniu książki nie można jej już edytować, czyli ona już nie będzie książką z piórem, nie będzie można po niej pisać. Autor automatycznie wypełnia się imieniem ucznia, który podpisuje książkę. Musimy podać tytuł tej książki. Dobrą praktyką jest to, że jeżeli uczniowie pracują w grupie, to żeby tutaj podali na przykład inicjały osób, które pracują w grupie, bądź możemy poprosić je o to, żeby członków grupy wpisali jeszcze w książce, zanim będą ją podpisywać, bo książkę może wyeksportować tylko jedna osoba. Nadam tytuł Moja książka. Możemy korzystać tutaj z polskich znaków. I klikam na podpisz i zamknij. Ten krok możemy jeszcze anulować, jeżeli uczniowie będą chcieli coś sobie poprawić. Natomiast jeżeli upewnimy się, że wszystko jest w porządku, klikamy na podpisz i zamknij. I teraz zyskaliśmy książkę, której już nie możemy edytować, ale możemy ją przeglądać. Jeżeli klikniemy prawy przycisk myszy, to możemy przejrzeć naszą książkę. Ta akurat konkretnie ma cztery strony. Sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku i klikamy na guzik eksportuj. Eksport pozwoli wyeksportować tą książkę poza obręb gry, czyli właśnie po to, żeby uczniowie mogli chociażby przez Teamsy przesłać nam tą książkę. Ten plik zapisze się jako P D F, ma nazwę Moja książka Urszula J, ponieważ ja jestem autorką. Zaznaczę, żeby zapisało się nam to na pulpicie i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Klikam na zapisz, zminimalizuję okno gry. Moja książka już jest na pulpicie, otworzę ją. No, jak widać, <laughs> polskie znaki jednak nie do końca się tutaj sprawdziły.
No i widzimy, pierwsza strona, tekst, druga strona ze zdjęciem. Zdjęcia są bardzo dobrej jakości, tekst. Możemy oczywiście zmniejszyć sobie widok, tak żeby każda strona była widoczna. I tak przygotowane rozwiązania zadań, czyli tak, tak przygotowane pliki uczniowie mogą wysyłać nam jako odpowiedź na zadanie. W tym wideo to już wszystko. Zapraszam Cię bardzo serdecznie do kolejnego wideo, gdzie dowiesz się troszkę więcej na temat tworzenia map. Zapraszam.